Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Kinga, a to kolejny odcinek z gościami specjalnymi. Przywitajcie się.
Siema.
Cześć!
Tak, nagrywam tak, już wam powiem, Niki. Tak, z Olaf Gaming, MSP, Kingą, Kacper Lopic i Mari. Ale się łączy. <laughs> Kogo? Nie wiem.
Ile masz?
Nagrywam już. Na przykład...
To mnie zaprosiłaś?
Nie, narysujmy.
A mnie? A ja nie.
Narysujmy was. Dobra.
Ej no, zaprosiłaś mnie to z... O, zaprosiłaś mnie.
Będziecie rudzi. Ej, weźcie... Czekaj, bo ja zapomniałam, żeby napisali hej YouTube.
Ty naprawdę Bandicamem?
No, Bandicam.
Ale nie polecam.
Polecam.
Ja nie.
Polecam Kamastia Studio.
<laughs>
Kamtasia Studio.
No. A to nie to samo?
<laughs>
Nieważne, nieważne. Jeśli ktoś ma antywirusa, to Bandicam nie jest jakby taki, wiecie.
On nie przyjmuje wirusów.
Ja mam 10 antywirusów.
Ja mam jeden. Ale fajnie napisałem.
A mój komputer jest antywirusem i nie wpuszcza wirusów do mojego komputera i nie mam.
Mój też.
Ale fajny,
Mi też. Mój laptop był 3 lata na naprawie.
Dobra.
ale fajny, ej, ale fajny hymn. Ten, jak ty masz na imię? Kacper zrobił. Marsz, marsz, Francjostwo, ziemi
Włoskiej do Polski.
do Francji za swoim przewodem złączył się z narodem.
TON.
Dobra, chcę pozdrowić następujące osoby.
O, Zenuś wbił.
Ej, chcę pozdrowić następujące osoby.
No.
Tylko niech mi się to... Ale lagi dzieci.
Siemka Zanuś TV.
No Adrian chyba jest bot.
To jest moja koleżanka.
Dobra, ja zatrzymuję. O, jest!
Adrian chyba jest bot.
Pozdrawiam Karmina 78, właśnie z nią nagrywamy.
Bardzo fajnie.
No, ale mi się ścina.
Tobie się zawsze ścina.
No,
Nic ci nie pomoże.
bo jest ta godzina.
Prawda, on ma przewody czerwone.
Ja myślę, że jest 13 do...
Godzina 11:40 i jest bardzo, bardzo dużo lagów.
No.
Jezu, jedna osoba.
O 7 było najlepiej. Byłam o 6:45. Tak.
Rano było najlepiej, a teraz to są lagi.
Tak, i można było nagrywać.
I nagrywaliśmy sobie spokojnie, a
Szybko, bo na nią przyjaciółkę. Szybciej koła!
Ej, wy mnie widzicie? Ja was nagrałam! Ja was nagrałam! Dobra, już w dzisiejszym odcinku nic nie będziemy robić, tylko gadać, tak, przez 10 minut. Najlepszy odcinek na świecie, prawda?
Muszę kończyć.
Kto?
<laughs> Ja.
Kto?
No chyba ja.
Gofr.
Czekaj, poczekajcie chwilę.
Kto?
Gofr.
Aha, gofr.
po prostu niech ktoś powie, kto kończy imię i nazwisko i wszystko.
No, albo...
Nazwisko.
Tak, jakby nawet tych nazwisk nie znamy, kobieto.
Ja już was nie rozróżniam. Każdy gada co chce i ja nawet...
Ja jestem Kinga.
Ja
No to chyba
<laughs>
Olaf.
twój głos rozpoznaję, ale ty Kinga...
Ej, Bałwan Olaf?
Jestem Olaf.
Bałwan Olaf!
Tak, z krainy lodu.
Tak.
O ja.
I pozdrowić tą Elsę.
Ej, pozdrawiam wszystkich, kogo chcesz, bo na odcinku. Dobra, ja porysuję na wysypy dzisiaj, bo...
Pozdrawiam Elsę.
Dobra, Elzę. <laughs> Elzę pozdrawiam.
Nie Elza, Elsa.
Elza.
Ej, Elza, to twoja żona, co?
Elsa. Jak zrobiłaś ten kubek tam narysowany?
Jaki?
Nie, tam na tle.
Animka, to? Tak?
No, tak.
Animka.
Ale fajna.
Za 4 diamenty.
A to się nie opyla.
Opla. Dzieci, pamiętajcie, nie hak.
Jedź.
Haker zły. Zły. Rozumiecie?
Umiem czytać.
<laughs>
Ej, to nie wygląda na słowo.
Nie.
Na P.
Dobra, ej, dobra, co mam narysować? Gramy w karambury.
Nie, gramy w Minecrafta.
Nie. Dobra.
Albo nie, w agar, agar.pro.
Gramy?
Gramy w agar.pro?
Ale tylko nagram odcinek ten, co?
Okej.
Gramy w Simsy, gramy w Simsy.
Nie, nie.
Nie, nie, Simsy nie.
Nie mam.
Ja mam Simsy.
Nie, tata mi nie dał pieniędzy i nie mam.
<laughs> Nie dam pieniędzy. Ej, jak co, to dobra. No to kończymy.
Żartuję. Mam Simsy, ale mi się nie chce.
Dobra, kończymy. No to cześć!
Dobra, cześć, daj, cześć.